Udało się, dzisiaj dzwonek na żywo. Tematy, aktualne tematy. Chyba najpierw Waleria. Szykuję kolejny film Walerii. Bardzo ciekawe rzeczy ona tam mówi. No poruszenie było. Nie wszystko tu do nas pasuje, co ona tam opowiada. Ja nie wiem, może ona jest cyborgiem. Bo na koniec tak broni tych cyborgów. No, pomyślimy jeszcze. Tłumaczę teraz film, w którym też dziękuję słuchaczce, bo mnie zmobilizowała, zapytała i tak to jest, że bywacie natchnieniem. I zapytała mnie, jakie to filmy tam poleca Waleria. Ja już zapomniałem, bo to było w pierwszej części. Przypominam, to jest ta blondyneczka, taka syrenka, rusałka. Dla tych, którzy może pierwszy raz tutaj słuchają. Tam podam link, bo gdyby ten film kiedyś tam historycznie, żeby ktoś wiedział, wiedział, do czego się odnosimy. Dzisiaj ze studia domowego, taka tam dżungla, którą już niektórzy znają. Na podwórku wiatr. No i trochę chłodno, także tu będzie komfort, bo huczałoby w kamerze. Co tam z tą Walerią? No może dla niej, może dla tych cyborgów. No a może ona jest cyborgiem i w ogóle nie ma tematu seksualności u niej, czy rozmnażania. Ładnie tam jedna dziewczyna napisała, że gdyby... No właśnie, no jeśli ona jest cyborgiem, to może jest niezrodzona, może ona inaczej się pojawiła i wszystkiego nie mówi, jak to sama powiedziała. No a może jest z mamy i taty, a w takim razie troszeczkę tu brak logiki. W słowiańskiej kulturze u nas się mówiło o powinnościach. To jest też na temat różnic. Ja tu gdzieś mam tą ściągawę i tak sobie teraz przejrzałem. Dużo tematów tam jest. Ale to powoli pełnia odchodzi i ja znów będę wracał, bo pełnia ona do wnętrza nas. Taka dygresja. Przysłała mi jedna z moich przyjaciółek internetowych taki mem, gdzieś z internetu wynaleziony, że słońce według tego mema odpowiada za ciało, a księżyc odpowiada według tego mema za duszę. Za duszę być może, tylko to jest tak, dusza, dusza, strona mroku, ta niewidzialna, to są księżycowe sprawy właśnie.
Z tym, że dusza, skąd ta pomyłka mogła wyniknąć? Dzisiaj rano mi tak przyszło i tam odesłałem Oli. Ponieważ księżyc zajmuje się sprawami podświadomości, czyli tym, co niewidzialne. I może stąd ktoś to pomyśl, pomyślał, że to duchowe sprawy. Księżyc jak najbardziej on z materią, on wodę, przypływy i odpływy podobno są powiązane, to się tą cykliczność, a przypływy, odpływy, woda, no to jest osiemdziesiąt procent naszego ciała jest wodą. Także księżyc jak najbardziej steruje materią, przecież cyklami miesięcznymi steruje księżyc w ciele żeńskim. To jest znana sprawa. Także z jednej strony księżyc mat, materia, energia odbita, a słońce odpowiada za energetyczne nasze ciało, ale jednocześnie słońce odpowiada za rzeczy świadome. Także stąd może ktoś to pomylił z ciałem. Wracamy do naszej Walerii i do rozmnażania, może tak to nieładnie, czyli gdyby, jeśli załóżmy, przyjmijmy, że Waleria rodziła się z rodziców, to no to ładnie tam napisała jedna ze słuchaczek, że gdyby nie rodzice, to nie miałaby możliwości w ogóle mówić do nas, bo nie miałaby tego ciała. Także to jej takie opowieści to jest wylewanie dziecko z kąpielą, no ale istnieją tacy ludzie, którzy się rodzą i umierają bezpotomnie. Ja miałem taką ciocię. Bywali tacy artyści. Kiedyś opisywałem gdzieś tam na blogu, jest cała strona o takiej pani. Być może to są osoby, które kończą inkarnację i rodzą się jeszcze. One dają, one mają to dobrze, Waleria powiedziała, że dla takich ludzi, wszyscy ludzie są dziećmi. No ja mam takich synów tu ze dwudziestu chyba już odchowanych, takich moich pomocników sprzed lat tam nastu i dziesięciu. Bywali chłopaki, a to na rok, a to na dwa, jeden na miesiąc się pojawił, któryś tam na cztery dni. Dostali jakąś szkołę i odjechali. Tak to w moim życiu bywało, mimo że tam biologicznie mam teoretycznie tych synów dwóch, bo kontaktu z nimi nie mam. Ale często jest też tak, kiedyś czytałem na ten temat, bo to mnie mocno bulwersowało, jak to jest, że czasami ludzie spoza rodziny są nam bliżsi niż ci biologiczni. No, to jest też fenomen naszych czasów, że z tymi naszymi z metryki, co mają te same nazwiska, mamy czasem mniej wspólnego niż on tutaj z braćmi i siostrami duchowymi na kanale. Era Wodnika to mówię od początku.
Dobra, chwytam się liny, jak to mi mówiła, radziła Ola. Czyli wracam do tematu dzisiejszego. Postaram się krócej, bo tak pełnia jeszcze dzisiaj, ona dopiero, kiedy to tam, godzinę temu, czy, czy akurat w tej chwili, bo ona miała być trzynasta ileś tam, ta maksymalna pełnia. Także w tej chwili tam za dwa, za trzy dni będzie się łatwiej mówiło, bo będzie można znowu wyjść na zewnątrz. Pełnia, ona nas właśnie w podświadomość, ona bardziej wyciąga sprawy podświadome. Podświadomości są emocje, nie mylić z uczuciami. Ale to znowu tam uciekam. Waleria i to jej wylewanie dziecka z kąpielą, że ona tam twierdzi, no to możemy sobie tylko tam, może nie ma sensu nawet tam wnikać, tylko przyjmować, jeżeli komuś się podoba, przyjąć co ona mówi i tam nie wnikać. Może kiedyś w jakimś nowym świecie, tam za pół roku, za rok, za dwa. Tu też są różnice, przeskakuję szybciutko, bo Waleria mówi o Kali Yuga tam dwadzieścia sześć rok, inne źródła mówią dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, ktoś tam mówił dwanaście i że to tam jakoś dłuższymi falami, tam o jakieś o kilka lat ci ludzie różni, różnią się. No ale tu się też u Walerii zgadza, ona mówi, że następuje, kończy się Kali Yuga, zaczyna się Satya Yuga, czyli ten nasz era wodnika, albo po słowiańsku e, epoka wilka. Jasna epoka, no i będziemy w tej chwili, niektórzy tam straszą, Waleria jeszcze bardzo tak, no może dla syrenek jest właśnie tak, a dla innych tam graczy, o, tłumaczę jej filmik o graczach, bardzo mi się podoba, siadłem dzisiaj prawie jedną trzecią przetłumaczyłem, także będzie. Postaram się, pewnie znowu będę tak działał do nocy, że się będę nocem, nosem podpierał wieczorem. No i postaram się to jak najszybciej, bo wpadłem w taką twórczą pasję. Ale chciałem wam tu troszkę dograć i usprawiedliwić się, bo niektórzy się poczuli pomieszanie duże. Także tak, no Waleria jest rusałką, tak ją traktujmy. Syrenkę mamy tam gdzieś w Warszawie, tej warszawskiej syrenki. Tam jest też historia tego pomnika, bo tam pozowała jakaś dziewuszka z Akademii Sztuk Pięknych, która w Powstaniu Warszawskim zginęła. Och, tych losów mamy różnych, ale ta syrenka się przewija gdzieś. Coś z tą syreną czy z syrenami. W każdym razie ten świat jest różnorodnością, no i przyjmujmy to. Być może i syrenka może nam coś tam przekazać. Co jeszcze, co jeszcze? Aha, tak wracając, bo tak przy tej Walerii i przy tych jej dylematach i ona bogini zupełnie odcina, ona celibat. Tam w ogóle nie ma, tam w innych filmach się popisuje jeszcze piękną figurką.
Ja się jeszcze albo dopytam Basi, Basia może nas słucha, no może usłyszy, bo dotarła do mnie jakaś wiadomość, że ona jest starsza niż jest w rzeczywistości. Coś tam było o operacjach plastycznych, nie wiem, czy to ktoś jej tam supozycje jakieś, czy, czy faktycznie ona miała, nie wiem. Na nowym filmie wygląda na młodą dziewczynę. Zobaczymy, ale to już jest w ogóle sfera domysłów, odchodzę. Wróćmy jeszcze do tego, co nas tu interesuje, do naszych... Ponieważ ja jakoś nie czuję wewnętrznie tego celibatu i mi jest bliższe to, co już wam troszeczkę, ledwie, ledwie napomknąłem, że istnieją sposoby na boskie relacje intymne i one nie ściągają nas w dół, czego się boi Waleria, a co jest dzisiaj powszechne, bo splugawiono to i pornografia to spowodowała te niskie wibracje, bo pasożytom zależy, żeby splugawić tą sferę. Tu mógłbym cytować dowcipy takie, które mama czasami do domu przynosiła ze środowiska lekarskiego, takie wulgarne. I to często, pamiętam, człowiek o nazwisku Kriegseisen. To się domyślcie, jakiej on był narodowości. Oni zazwyczaj mają takie, <laughs> takie na poziomie ja, ja, god, god. No, tak to jest u nich, no ale splugawili nam tą sferę. My teraz mamy to sobie znowu świętość z tego. Religia też bardzo złe rzeczy prowadziła, że to jest nieczystość, nieczyste to jest. I że tamta była niepokalana, a reszta to jest pokalane, takie w brudach, bo oni tam się rozmnażają, no to to brudne jest. A to są boskie rzeczy, wiele razy wam mówiłem, te cudowne tam narodziny, jakie znamy. To mogę w każdym odcinku, bo ja płaczę jak ten film, ja już go w tej chwili tak często nie oglądam, ale ja go widziałem chyba kilkadziesiąt razy. Jak ja widzę te porody, to łzy z oczu same lecą i wzruszenie takie wewnętrzne jakieś. Może to ta moja, może się odzywają moje żeńskie wcielenia w ten sposób. No cuda, cuda tam się dzieją na tym filmie. Inne filmy wam mówiłem, że dziewczyny rodzą w orgazmie. I to już jest dowodów ponad miarę. No nawet macie taką, u nas jest i to mulatka jest dziewuszka. Złapał ją sobie, przywiózł z Ameryki chłop Irek. Irek i Dali i Dawina. Jak piszecie Irek i Dawina, albo mama, mama coś tam, ona ma taki kanał i tak fajnie po żeńsku.
Tam są nawet zdjęcia, jak ona czwarte dziecko i ten Irek i na, narodzili sobie dzieciaków, prowadzą też jakieś duchowe sprawy. Nie wszystko mi się tam też podoba, bo Irek tak eksponuje, pozwala jej, żeby ta jej nagość gdzieś tam ona w jakichś filmach. No ale dobrze, to są ich doświadczenia. W każdym razie, no fajnie, no ona się tam cieszyła tym swoim porodem, rodzili razem, Irek dziecko odbierał, tak było po naszemu. Ojciec powinien dziecko odbierać. Pierwsze oczy, jakie zobaczy dziecko po narodzinach, powinny być oczami ojca. I to jest zawiązanie, to jest tak, jak nawet to są często, my, my jesteśmy pół bogami, pół ludźmi, jak mówi Iwan. To może jest odpowiedź, może to jest to, ja drążę ten temat, przetłumaczę wam te filmy. W tej chwili jestem skupiony na filmie właśnie o półbogach. A temat półbogów jest mi jakoś bardzo bliski, on mi też tak wewnętrznie grał. Zobaczcie, w filmie Avatar, tam też jest półbóg. Pół ten z rodu Iwan, tak? Z rodu Iwan on był połowę, a połowę był z tamtych przybyszów. On był pół na pół, był mieszańcem. No i ten mieszaniec najsilniejsze moce tam osiągnął. Drugi ten awatar jakoś do mnie nie przemówił. Tam go pobieżnie obejrzałem zimą w tej chwili. No takie to trochę jakby kontynuacja. Zapewne tak było, no dla pieniędzy. Może kiedyś tam do niego wrócę, może jeszcze do niego nie dorosłem, nie wiem. Ale tam już troszkę takich, za dużo jest tam takich żeńskich szczegółów, bo to musiało być dla tej publiczności żeńskiej. Pierwszy mi się bardziej podoba. Co tam jeszcze? Ci mieszańcy w różnych filmach występują. Gdzie tam jeszcze był mieszaniec? Już tam, teraz mi się nie chce przypomnieć, ale właśnie ci półbogowie, no zobaczymy. Ja ten temat będę drążył, zobaczymy, co tam Waleria ma na ten temat do powiedzenia. Iwan i jego wykłady mi są bardzo bliskie. On właśnie tłumaczył, że jesteśmy pół zwierzętami, pół bogami. I to jest to, co też ładnie Waleria powiedziała, że tam duch z góry woła. O, jestem, jestem. I my dążymy, zresztą u Słowian nie było nigdy problemu z, ze sferami intymnymi, bo myśmy nigdy, nigdy, chociaż w bajkach jest też ostrzeżenie przed tym, że jak pójdziesz na lewo, zbyt wcześnie się ożenisz, to ta żona cię zaleje wodą i wpadniesz, pogrążysz się, brzuch ci urośnie i ona tam nie będzie, to nie opanujesz tej żeńskości, bo żeńskość jest wielokrotnie silniejsza. Patrzcie nawet na poziomie biologicznym, komórka jajowa i maluśki plemnik, już widzicie proporcje. W naszych ciałach jest też kodów genetycznych jest parę tam procent, a osiemdziesiąt to jest ciało, to jest żeńska, księżycowa sprawa. I teraz duch się musi przebić przez ciało. Informacja jest w plemniku, jajo, duże jajo jest materią, przyobleka w ciało. Także kobiety, żeńczynie, dziewczyny, wy nam dajecie ciała, dajecie nam awatary, a męskość jest informacją od Boga. Męskość ma brodę, dziewczyny nie mają, my dodatkowe energie, bo roda to jest Broda, bogactwo roda, tak tłumaczą to Rosjanie. Przez te włosy, przez te anteny my pobieramy inną część fal, inną część mądrości, którą się dzielimy ze swoimi żonami i nauczamy w ten sposób rodziny. No jeśli nauczamy, a dzisiaj patrzcie, wszyscy niedojrzali, te włosy na, na brodzie golą, taka moda. Dobrze, ja zakończę już, jeszcze tylko, ponieważ złapałem za kamerę, bo chodziłem tam, doglądałem gospodarstwo, no i pszczółki moje ożywiły się w tej chwili znów gdzieś tam. I sobie pomyślałem, jak to jest te moje doświadczenia pasieczne. Zakończyły się miesiąc temu rójki. I, i teraz ta przemysłowa taka hodowla, taka właśnie matrixowa, no to jest tam konsumpcja, jak najwięcej miodu, wykorzystać te pszczółki, wymusić na nich, żeby one ten miód jak najwięcej. Więzienie zwyczajnie dla nich się czyni. No nie tak, że one sobie tam, u mnie ja mam takie ule, że te pszczółki sobie same, tam kiedyś oglądałem, one sobie zgodnie ze stronami świata, te plastry, w zależności od geopatycznej strefy, na której które akurat są. I one sobie te plastry majstrują, Japończycy jeszcze tak pszczoły hodują. Jak sobie klikniecie tam gdzieś japońskie, japońskie ule do internetu, to też wam się pokaże. Oni pozwalają tym pszczołom tam w środku, co tam im się podoba. I u Japończyków te plastry są też takie. A u nas już wymusili, tak jak szkoły nasze, te kwadratowe głowy wychodzą tam, jak to się mówi, że to jest szkolnictwo, kształcenie, o, kształcą. Puch, puch. Każda głowa kwadratowa, jak na tych filmach tam Pink Floydów jest jeszcze jedna cegła w ścianie, another brick in the wall. I tam jest takie, jak takim marszem ze szkoły wychodzą i takie cegiełki równe. To, to nas w tych szkołach, oni nas kształcą, nadają nam wszystkim równy kształt, żebyśmy byli cegiełkami w tym systemie. I tak jest w tym pszczelarstwie, że wszystko jest kształcone, a pszczoły wtedy co? Pszczoły obumierają, pszczoły zaczynają chorować, warozy się robią. Ostatnie lata wybuchło, ach, gnilec, gnilec, wszędzie gnilec, już, bo gniją te pszczoły, tak jak gniją ciała. To jest to samo, raki są powszechne wśród ludzi, ta eksploatacja przez wiele pokoleń tych pszczół kończy się tak, że przyroda niszczy te pasieki całe i powstaje gnilec i nagle im gnilec, nie wiadomo skąd gnilec. Jeszcze się uparli, że winni są mali pszczelarze, a to jest absolutnie nieprawda, bo winne, winne są te mega pasieki, wdrażające te wszystkie tam chemia i opryski, tak jak i w rolnictwie, bo to jest dokładnie ten sam mechanizm.
Że w rolnictwie macie mega hektary, maszyny, pryskać, pryskać siedem razy na zboże. Jeszcze no, teraz mi chłopy mówią, to osobne tam na skracanie trzeba, żeby łodyga za długa nie rosła, żeby zboże szybciej dojrzało, to jeszcze Roundupem psikną albo czymś jeszcze na skracanie łodyg mi tu jeden. Albo na sam koniec przed zbiorem rzepaku on jeszcze psiknie, żeby mu tam się nie psuło na przykład. I teraz wracam ja do pszczół, że jest to samo, jak tak eksploatują, eksploatują, to muszą później tak, mi tu pszczelarze, panie, bez tam tego zadymiania albo innych tam tych wkładek, to panu do wiosny rój nie przetrwa. Guzik, prawda, moje od lat żyją i to jeszcze dwadzieścia lat wcześniej, jak miałem pierwsze tam dwadzieścia pięć, moje pierwsze pszczółki tam pod Słupskiem, no pięknie sobie dawały radę drugi rok. Tutaj też to sprawdzam, bo kupiłem któregoś roku, miałem szerszenie mi wytłukły trzy lata temu chyba pół pasieki i kupiłem parę rojów od takiego pszczelarza, takie właśnie hodowlane, prowadzone tak, jak to ludzie prowadzą. No i mi się w ciągu roku podniosły. Ja ich tam nie... Przede wszystkim ja zostawiam im na zimę miód, bo one to dla swoich dzieci, a pszczelarze karmią jakimiś tam mieszankami z antybiotykiem jeszcze. No i to rosną słabe pokolenia pszczele, nawet zorientowali się, że komóreczki wtedy są mniejsze, tam sama pszczółka w organizm się mniejszy taki rodzi. A pszczelarzowi to też tam pasuje, nawet wymuszają, żeby te komóreczki były, już nie pamiętam, mniejsze czy większe. Przygotowuje się tak zwaną, jakżeż to tam się mówi, te plastry, och jej, no już te specjalistyczne nazwy mi uciekły. Mój dziadek to tam sobie sam walcował, w tej chwili można kupić, mniejsza z tym, napiszę wam na dole albo mi podpowiecie. To też przyspiesza się oczywiście, żeby tym pszczołom tam szybciej, szybciej, żeby one tylko, tylko ten miód produkowały. Oni plaster im przygotują, wszystko im przygotują, a pszczoła ma być tylko robotnikiem. Tak jak nas w tej chwili zmienili, że już nam dziecko sprzedadzą z probówki, a dziewczynom nawmawiali, że wiesz, bo tobie się piersi poniszczą, będziesz mniej atrakcyjna, po co ty masz rodzić, idź do pracy, a my ci dziecko sprzedamy, jeszcze ci je zmodyfikujemy genetycznie, żeby wady genetyczne. I dziewczyny sobie dały w głowach namieszać, bo wy jesteście jak dzieci. Ja widzę, co mi podsyłają tutaj różne korespondentki. No takie wy jesteście i, i, i teraz zaufałyście systemowi, on wam tłoczy durnoty, które jemu pasują. Zmierzam ja do tego, że teraz na trzecią płeć robotników nas zrobili, mężczyźni i kobiety.
Bawcie się, seks zrobili taki tam, pobawcie się i najlepiej, żebyście dzieci z tego nie, da, nie mieli, bo po co? Albo jeszcze lepiej niech ona zrobi aborcję, z tych tkanek z płodu wyprodukują kremy, żeby jeszcze dodatkowo zarobić. To jest, mam w tej chwili przygotowany taki film, kolejny, to już któryś z kolei, Ludzka Ferma. Jak nas się tutaj... Przecież nas nawet własne, to macie analogię, popatrzcie na kurniki, popatrzcie na przemysłowe hodowle świń. Kurniki w kury się teraz całe serie, że karmi się paszą z odchodów. Myślicie, że ludzi się tak nie karmi? To tanie pożywienie jest hodowane, już się Chińczycy chwalą, że oni syntetyzują plastry mięsa z ludzkich odchodów. Alkohol chiński już dawno jest robiony z ludzkiej kupy. I siedemdziesiąt procent ruskich wódek ma dodatek chińskiego spirytusu, bo jest bardzo tani. Ja myślę, że tam jest dużo więcej, tylko nam się tego nie mówi. No nie przypadkiem każdą wieś tutaj oddaloną rurami połączyli, przecież to jest technicznie nieopłacalne, żeby każdą, oni mówią, och, ochrona środowiska, my będziemy chronić środowisko. No a wsi jakby każdy miał szambo, albo miał taki tam wychodek, jaki ja tu też letni mam, i podróże sobie ten nawóz ludzki, tam go się miesza z tym, z trocinami, a później jak to tam, można też takie bakterie kupić w sklepie ogrodniczym, to tam przefermentuje i to jest bardzo cenny kompost. Podróże dać, czy jakieś tam inne drzewka ozdobne przepięknie rosną. I to jest, to może zostać, to natura pięknie sobie z tym daje radę, jak się jej pomoże. A tu jest, że oni tam, ekologia, eko, oczywiście sztandar trzeba jakiś tam wziąć i oni ekologicznie nam na każdej wsi rurociągi. To jest wszystko zrobione po to, że tam są gdzieś mega, mega oczyszczalnie i oni z tym surowcem coś robią. A nie powiedzą wam co, to jakoś tam jest potajemnie przekręcane. Nie o tym miałem, chwytam się znowu liny, bo pszczoły, bo miało być o tej trzeciej sile. Ledwie to dzisiaj zacznę i wyłączę tę kamerę. To jest coś, o czym nasza Waleria nie mówiła, bo ona tylko mówiła, że tracą energię ludzie. Popatrzcie na pszczoły. Jeżeli pszczołom się pozwoli nie tak, jak to robią obecnie pszczelarze, tam ingerują, po rójkach zaraz tam wycinają mateczniki, żeby kolejne te matki się nie rodziły, żeby te pszczoły przymusić do, do pracy znowu. A pszczoły z jakiegoś powodu chcą mieć kilka rójek i tam miłość rozkwita, energia, energetycznie. Ludzie, którzy czują energetycznie, opowiadali. Kiedyś takiego Austriaka słuchałem, nie mogę znaleźć teraz jego filmu. Cudowny był, taki wąsaty pan I w tych ulach tam mówi, jak one mnie kochają, jak ja je kocham. I wyjmował tak, o jak ja w tej chwili jestem, bez żadnych masek. Wyjmują te pszczółki tam bzy, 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 a on do tej kamery mówi, popatrzcie, jak one mnie kochają. One bardzo lubią, jak ja je głaszczę wąsami. I na tym plasterku tam tak tymi wąsami po tych pszczółkach i tak mówił do nich, je tam wkładał. No to jest cudowne, to, to tak Steiner podobno, on się też pszczołami, on mówi właśnie o duchu pszczół. O, Steiner bardzo dużo mówił na ten temat. Pszczółki z jakiegoś powodu, dla mnie to jest oczywiste, ja mam to na pszczołach spraktykowane. Ludzie jeszcze tego nie wszyscy, bo oczywiście już część ludzi rodzi po ludzku, są tam w tym w narodziny, jakie znamy, tam, tam chyba jest Haramajn, on się nazywa. Jest takie jedno zdjęcie, jak żona jego rodzi w tym w basenie i tak razem się czołami stykają. I ona w takiej ekstazie, ona później opowiada w natchnieniu, trzymając już dziecko, mówi, jak to było, jak ona tak poczuła, jakiś wir i tak zaczęła tak tańczyć, się poruszać, posłuchajcie sobie. No to poemat jest i on był tam razem z nią, oni razem to dziecko energetycznie, ona totalnie w ekstazie, w odlocie, tak jak jedna z tych moich tłumaczonych, ona mówiła, że po porodzie ona chodziła do lustra, mówi, tydzień unosiłam się piętnaście centymetrów nad ziemią, podchodziłam do lustra, mówiłam, jaka ja jestem piękna. Tak się rodzi, kochani, do tego będziemy dochodzić. To tak przy Walerii jeszcze, rodzić po ludzku. No, może Walerii to jest nieznane. Dowodów jest aż nadto, ja to widzę po pszczołach, że pszczołom, jeżeli się pozwoli na te miłosne tańce, bo to tam jest całe misterne rytuały. One, według pszczelarza to jest zupełnie niekorzystne, bo one trwonią według, one pszczelarzowi wtedy nie służą. One, one tam swoje miłości mają, góra, dół, góra, dół, te matki krążą w różne strony świata, po czym gdzieś się wszystko to tam, jeszcze teraz to się zdarza, druga, trzecia rójka, tak po, po, do połowy lipca. No i później to się uspokaja, one się przygotowują do zimy. I jak ja pszczołom na to pozwalam, nie wtrącam się w to wszystko, to ja żadnej warozy nie mam. Ja nie mam, one są zdrowe po prostu. To jest to, co zmierzam. U nas się mówiło, jest nawet taka stara rosyjska mądrość, że dziewczyny choru-, pies choruje do wyjścia, to takie, takie proste, ludowe. Pies choruje do wyjścia na spacer, a dziewczyna zanim, a dziewczyna do pościeli, mówią Rosjanie, to znaczy, a dziewczyna do wyjścia za mąż, czyli zanim nie nastąpią te intymne więzi z mężem.
I przy zdrowych relacjach małżeńskich dziewczyna młodnieje i dziewczyna zdrowie utrzymuje. Jeżeli mężczyzna, tak jak tam Trechlebow różne rzeczy pisał, jak mam tak ci ja w książce swojej odpisuję, jeżeli dziewczyna szczęście małżeńskie przeżywa, tam ogólnie już nie będę wnikał, bo to poezji się nie nazywa, bo przestaje być poezją. No to zdrowie wraca i wszystko jest. I jest jak z tymi moimi pszczółkami, że pojawia się trzecia siła, która zasila oboje, wzmacnia oboje. No to może tak na temat Walerii i tego dylematu, jej tam celibatu. Ja mam takie doświadczenia życiowe i do tego dążę. Potwierdza to wiele, wiele źródeł i mistrzów, których ja tu się uczę internetowo. No, będę się z wami dzielił. Macie tam sprzed kilkunastu lat opowieści Trechlebowa. O tym mówią Wedy też. To, co mówiłem, nasza Ajurweda jest, to jest ta lecznicza, przepięknie się sprawdza. Ajurweda leczy do dzisiaj wszystkie rodzaje raka. To jest wiele tysięcy lat, niektórzy mówią, że dziesiątków tysięcy lat, nasza nauka. Sutra, Ajurweda, księga. No tam wspomniałem też o tej Kama Sutrze. Ładnie tu mamy jednego korespondenta, mówił Kama. Ma to jest materia, K to jest ogień, czyli połączenie Kama Sutra. Opowieść o tym, jak łączyć wodę z ogniem. Kama Sutra, instrukcja, jak łączyć wodę z ogniem. Ogień to jest męskie, przypominam, góra, dół, woda stabilizuje, no i powstaje nam krzyż, czyli symbol życia. To może tyle na ten moment, tak się rozpędzam, bo mam dużą potrzebę kontaktu z wami, ale jeszcze mamy dzisiaj dzień pełni i mogę coś poplątać. Do następnego razu. Tymczasem to może jeszcze dzwoneczek, skoro go mam pod ręką. Dobrego.